Montaży pergoli jest wiele, a dzisiaj Wam pokażemy no chyba najtrudniejszy montaż, bo pergola nie ma własnych nóg. Jest przymocowana do konstrukcji żelbetowej budynku, jak widzicie. Pokażę Wam teraz kluczową sprawę, czyli odprowadzenie wody z takiej pergoli. Co z nią zrobić? Bo przecież na ten dach będzie się lało jej mnóstwo. E, więc z boku wywiercamy tutaj e, otwory. W ten sposób właśnie pergola będzie miała odprowadzoną wodę po obu stronach, e, z jednej i z drugiej strony. No i tutaj sobie rurami spustowymi pojedzie sobie aż do samego e, dołu. Odprowadzenie wody jest niezwykle ważne, dlatego e, najlepiej przygotować sobie e, i zamontować pergolę na etapie budowy jeszcze domu, właśnie po to, żeby te rury spustowe ukryć. Możemy to zamontować też w domu istniejącym, no po prostu te rynny będą na wierzchu, ale tutaj zobaczcie, jeszcze z drugiej strony również jest odprowadzenie wody, no i tą rurką woda zjedzie sobie po tym narożniku aż do samej ziemi. Perfekcyjnie przygotowany montaż na etapie budowy właśnie domu umożliwia zamontowanie takiego dachu tej potężnej, wielkiej pergoli w jednym module. Przypomnę, jedenaście metrów. Może tutaj tego nie widać, ale jak już powstaną lamele, to zobaczycie, że jest po prostu przeolbrzymie.